Hej, cześć, witajcie, z tej strony Gresiugo i witam w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj znajdujemy się w grze Pilot Training Flight Simulator. Jak sama nazwa mówi, jest to gra dotycząca samolotów. Uczymy się tutaj latać. To nie jest zbyt bardzo skomplikowane. Oczywiście link do gry macie w opisie. Tak, dodali nowe rzeczy, przykładowo misję, którą właśnie będę przyjmować. Jesteśmy z Orange, z Tokio i będziemy lecieć do Rockfordu. No i musimy... A nie, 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 przepraszam. Źle, źle. O, Return flying to O, i teraz musimy dać taksi do gate'a 9. Więc włączamy silnik. No i cofamy. Niestety wieża na Tokio jest wyłączona na razie, nie ma nikogo. Kolejny Boeing 737 się obok nas zrespił. Lecimy na gate 9. Raczej kołujemy. Zabieramy stamtąd pasażerów i lecimy do Greater Rockford, który znajduje się idealnie przed nami. Więc ja sobie wycofam i podjedziemy do dziewiątki. Będę musiał wylecieć na dosyć dużą wysokość. Hop, i do przodu. Mam nadzieję, że nie macie za głośno. Więc tak, jedziemy na dziewiątkę. Przepraszam, że się tak powtarzam. Tak. Mam do Was prośbę. Jeśli byście mogli odpowiedzieć na moją ankietę, która jest na społeczności kanału, to bym bardzo, bardzo wdzięczny, bo nie mam pomysłu zbytnio na nagrywanie filmów, a tak to byście mi bardzo pomogli. Chciałbym, żeby wrócić do bardzo chciałbym wrócić do nagrywania, bo trochę zaniedbałem kanał. Trochę bardzo. Ale mam nadzieję, że wrócę do tego. Więc tak. No, trzeba dobrze was przejechać. Hop. Dobra, mniejsza. Czekamy. Czekamy, aż tamten przejedzie. I będziemy cofać. Dobra, cofamy. Za długi czas będę chciał nagrywać z jednego serwera. Pilot Training Flight Simulator. Ale jest to niestety angielski serwer. Ale pewnie będę coś tam nagrywać. Ale nie wiem, czy to wam się spodoba z powodu takiego, że no niestety będę musiał gadać po angielsku. Teraz podjedziemy sobie na lewo i tam do końca pasu. Ale wieje. Mega, mega silny wiatr jest. Patrzcie, jak mnie zrzuca. Teraz skręcę i teraz rzuca mi na prawo. Skręcę tak, to skręcę mi na lewo. Mega mocny wiatr dzisiaj na Tokio. Mam nadzieję, że nie będzie problemu ze startem. Dobra, zrobiłem sobie teraz coś takiego. Hop.
Co to będzie mi potrzebne, to będzie mi potrzebne i to będzie mi potrzebne. Dobra. Checkpoint jest tam. Dobra. To pierwsza kamera. Wjeżdżamy na pas. I będziemy mogli startować. Hop. Upewniamy się. Nikogo na pasie nie widzę. Możemy startować. 100, 120, 130, 130 V1, rotate. Pozytywny, góra. I wylatujemy na te 4000. Teraz będziemy odbijać w prawo. Więc tak. No, powoli będzie można. Zwolnię sobie do 90%. Zrobię bardzo łagodny łuk, żeby podlecieć idealnie w kółko. Dobra, flapy 0. Dobra, widzę już kółko, więc sobie zlecimy do 80%. To jest, nie pamiętam dokładnie. W którą, dobra, będę od razu musiała zlatywać w dół. No, zlecę na 2000, ale to chyba zrobię dwa takie kółka. Najprawdopodobniej. No bo jestem nad poziomem. Okej. Więc tak, co? Flapy dwójeczki. Teraz będziemy sobie lecieć powoli w dół. Zrobimy sobie, musimy zrobić jedno na pewno kółko. Na 100% muszę odbić tutaj za niedługo w prawo. I będziemy na wprost pasa. I to będzie nawet przyjemne. Lądowanie.
Bo pas w tym momencie znajduje się gdzieś tu. Tu gdzieś jest pas. No, tu jest nawet. No. Dobra. To robimy szybkie kółeczko. I teraz zaraz będziemy widzieć nasze pasy. Polecimy sobie na razie w ten sposób. Ja muszę je widzieć. Tylko ta mgła mi na to nie pozwala. Dobra, widzę. Widzę je. Musimy trochę podlecieć, trochę. No, jesteśmy nawet na dobrej drodze. No, zaraz w tym momencie zwalniamy tu. Damy flapy trójki i lądujemy. Bardzo powoli, ale musimy wylądować. Mam nadzieję, że nikogo na pasie nie ma. I teraz lądujemy właściwie. W tył cały czas lecimy. No właściwie lądujemy. Widzę kogoś na pasie. Dobra, jestem. No teraz do piątki. Teraz to jest 3 na 5 checkpoint. Więc nie wiem, o co chodzi. Aha, i zaraz będziemy wracać. Ale to chyba nie na ten odcinek, bo już i tak trwa już ponad 17 minut. Więc tak, bardzo wam dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że wam się podobało. Subik, łapka, komentarz. I co, na razie. Cześć!